Cześć kochani, postaram się wam coś nakręcić z protestu rolników, tylko się muszę tutaj podłączyć ze sprzętem, może zrobię jakiegoś live'a, także jak chcecie, to możecie, że tak powiem, zaglądać na moje kanały, czy na YouTubie, czy Facebooku, a ogólnie sytuacja tutaj wygląda tak, że już coś się dzieje, były palone jakieś oponki, jest cztery i pół tysiąca policjantów, ma to iść wszystko ludzie pod Sejm, więc y, może być dosyć y, ciekawie, więc postaram się tutaj wejść, że tak powiem, w tłum do centrum wydarzeń i pokazać wam to od środka, więc zapraszam e, do transmisji. Może już tak wstępnie wam pokażę, bo może jeszcze nie widzieliście skali. Ma być nawet do pięćdziesięciu tysięcy osób. Zobaczymy. Może spotkamy też jakichś e, znajomych. Dajcie znać, jak są jakieś fajne miejsca. Ja na razie widziałem na farmer kropka p l, że e, ma, przepraszam, ma być e, dosyć dobra relacja. Nie wiem, czy ktoś z takich antysystemowych e, youtuberów też e, tutaj się e, pojawi. No ale na pewno mediów e, tutaj będzie dużo e, z całej Polski i szukam, że tak powiem, czy będą jakieś prowokacje, czy nie będą. Jak tutaj będą to rozgrywać ze strony zdrajców i okupantów e, z Wiejskiej. Tutaj chyba coś się pali już. No ale dobra, no to zapraszam was do następnych transmisji.